Jestem Jawbrawlski Brawl. Wbijajcie do klubu Jawbrawlscy, będzie napisane w opisie, wejdźcie w nazwę filmu, kliknijcie i będziecie mieli. Zostawcie lajka i subskrypcję, wbiję 15 rangę do Bulla. Co jest super, teraz sobie zagramy solo showdown.
You wanna brawl? Stop it! Don't mess with the bull!
Nie wiem, przepraszam za odgłosy, no ale... Mamo, otworzyłeś mi drzwi, nie nagrywam. Przepraszam, ale mi rodzice to krzyczą. No i newsy jeszcze. Będę takie robił newsy, jak o czymś się dowiem. Także wejdzie nowa postać za 4000 pucharków. Jest to dobra wiadomość dla Kiciul. Będzie to bardzo OP postać. Będzie rzucała takimi jego zwykłe te strzelanie. To ma daleki zasięg. No, taki jak Barley, nie? No i także jest za 4000 pucharków i będzie miał skiny. I będą nowe jeszcze skiny dla Kruka, dla Bo, dla Spike'a, dla Dynamike'a. Będą powyżej 150 chyba gemów, co wiem z tego. Nie musicie się pytać, skąd to wiem. I także, no, postać za 4000 pucharków i będzie rzucała ultem Bo, tylko że będzie miała grubszy zasięg, bo rozkładają się tak jak ult Bo, czyli że pokażę wam zresztą. I będą tak szybciej wybuchał, nie będą ty, tak tylko od razu wybuchają. I postać ma 3000 lub 5000 HP. Ona jest OP. No, przechodzimy wypróbować Bo.
Don't mess with the bull!
There is no death.
Ah!
Yeah. My aim is true.
Także będzie to dobra wiadomość dla graczy powyżej albo już, którzy mają lub niedługo będą mieli 4000 pucharków, ale te bomby będą widoczne. No, zostawcie suba i lajka na kanale. No i zobaczcie klub sobie w opisie. No i cześć.